Jesteśmy na odcinku testowym przed rajdem Baja Hungaria. Jest pętla tylko dwa i pół kilometra, ale jest to bardzo trudna pętla, na której bardzo się kurzy, na których jest wiele kamienistych miejsc, wiele podskoków.
Trasa prowadzi tak, że tu jest start, potem dojeżdżasz do krzyżówki, gdzie masz podobno taśmę, to Bartek powinien ci powiedzieć, w lewo i potem w lewo, w lewo i kończy się przy głównej tam.
No, ale to mówię, no.
Po prostu to jest to jest to, co na, na zegarach jest, a w tej chwili on będzie pokazywał jakieś siedemdziesiąt.
Żelazny.
Odcinek testowy bardzo krótki, wbrew pozorom łatwo rozbić samochód, ponieważ jest wiele miejsc, w których można urwać koło, w których można wypaść bokiem, nawet na jednym zakręcie.
Dużo wolniejszy na przykład.
Jutro jest odcinek, który ustala kolejność startową. Jest to bardzo ważny, bardzo ważny dzień, jest to bardzo ważny odcinek, ośmiokilometrowy, który po prostu tak naprawdę wpływa na cały rajd, ponieważ mamy potem problem, gdy mamy wolnych zawodników przed sobą, musimy ich wyprzedzać. Natomiast jeżeli mamy szybkich bardzo zawodników za sobą, to patrzymy cały czas w lusterka i trzeba ich puszczać, a nie zawsze jest miejsce, a jednak trzeba to robić.